Dzień dobry, witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie. Kolejny raport, tym razem nie ze wschodu, a RaportGbiorczyka. No już trochę nam się tych odcinków zebrało, ale to pierwszy RaportGbiorczyka w nowym roku. Będziemy sprawdzać, co się dzieje na Ukrainie, na froncie ukraińskim. Będziemy sprawdzać mapy, jak to wygląda w ostatnich dniach, no ale przede wszystkim, bo nie przedstawiłem, Adam Gbiorczyk, moim Państwa gościem. Bardzo serdecznie Ci witam w studiu.
Witam Marcinie, witam Państwa.
No ale rozpoczniemy RaportGbiorczyka nie od raportu, nie od map, nie od statystyk, a od zupełnie innej informacji, która pojawiła się dosłownie chwilę przed naszym wydarzeniem. Doniesienia o tym, że Polska może przekazać myśliwce F-16 na Ukrainę i zobaczmy sobie pierwszy cytat, który mam Państwu przygotowany. Od tego się wszystko w zasadzie zaczęło. To jest właśnie cytat człowieka, który jest bliskim współpracownikiem prezydenta Zełenskiego, czyli Andrij Jermak. I to jest jego wpis z Telegrama. Tak jak Państwo widzą, trwają prace nad podzyskaniem myśliwców F-16. Mamy pozytywne sygnały z Polski, która jest gotowa je nam przekazać w porozumieniu z NATO. Czołgi, myśliwce, świetna firma do przekształcenia rosyjskich wrogów w nawozy. To jest pierwszy wpis, który się pojawił w internecie i już wywołał ogromne poruszenie w mediach, ale później też swoje trzy grosze dorzucił jeszcze minister obrony Ukrainy, czyli Oleksij Reznikow, i jego cytat również sobie zobaczmy. W zeszłym roku zapisałem swoje życzenia w liście do świętego Mikołaja. Ta lista pozostaje w mocy. Myśliwce, myśliwce lotnictwo, pociski podobne do ATACMS lub coś podobnego, zdolne do ataków z dużej odległości na rosyjskie składy paliwa i amunicji, a także na stanowiska dowodzenia. Systemy HIMARS były latem punktem zwrotnym, teraz taką rolę będą pełnić czołgi, a później samoloty bojowe będą punktem zwrotnym. To jest Oleksij Reznikow. I jeszcze, Adamie, pozwolisz, że komentarz ze strony polskiej, bo myślę, że to również wymaga nasze wprowadzenie do tematu, czyli fragment konferencji ministra Błaszczaka i premiera Mateusza Morawieckiego i pytanie od redakcji Polsat News dotyczące właśnie samolotów F-16, które miałyby z Polski trafić na Ukrainę.
Dzień dobry, Grzegorz Urbanek, Telewizja Polsat. Pytanie do pana premiera Mateusza Morawieckiego i pana premiera Mariusza Błaszczaka. Czy na wzór tych nacisków, które były ze strony polskiej, ze strony polskiego rządu na Zachód i na Niemcy w sprawie przekazania Leopardów, czy podobnych nacisków możemy spodziewać się, jeśli chodzi o kwestię przekazania F-16, samolotów na Ukrainę, a także broni dalekiego zasięgu? I pytanie jeszcze do pana premiera, czy w przyszłym roku także będą wakacje kredytowe, czy Polacy mogą oczekiwać, że ten program, który jest w tym roku, będzie obowiązywał także w przyszłym? Dziękuję.
Wszelkie działania o charakterze wzmocnienia siły obronnej Ukrainy uzgadniamy z naszymi partnerami NATO. Także i ściągnięcie na Ukrainę patriotów, także zorganizowanie tej potężnej siły czołgowej w postaci leopardów i nowoczesnych czołgów. Wszystko to były z naszej strony naciski, ale także uzgodnienia ze Stanami Zjednoczonymi. I podobnie jak było to kilka miesięcy temu w kontekście migów, tak samo i jakakolwiek inna siła powietrzna będzie w uzgodnieniu z państwami NATO realizowana i ewentualnie przekazywana. Będziemy tutaj działali w pełnej koordynacji.
Wzrasta pozycja Polski na arenie międzynarodowej, to nie ulega żadnej wątpliwości. Możemy przeczytać na ten temat w mediach z zachodniej Europy, czy też ze Stanów Zjednoczonych, chociażby ostatni artykuł w Guardian na temat właśnie pozycji Polski, na temat również tego centrum decyzyjnego, które przesuwa się do naszej części Europy i na temat zwycięstwa moralnego Polski, które polega na tym, że my realnie, a nie tylko taktycznie wspieramy, a nie tylko symbolicznie wspieramy Ukrainę, dlatego że zależy nam na tym, żeby Putin nie odbudował Imperium Rosyjskiego, bo odbudowa Imperium Rosyjskiego oznacza zagrożenie dla Polski. Stąd też doprowadziliśmy do tego, że patrioty trafiły na Ukrainę, a mówiono nam, że jest to niemożliwe. Zawiązaliśmy koalicję państw, które posiadają czołgi Leopard i też ten proces już jest realizowany. A więc to wszystko świadczy o skuteczności polskich władz, o skuteczności działań prezydenta Rzeczypospolitej i polskiego rządu.
No to ja mogę zaryzykować takie trochę publicystyczne stwierdzenie, że niemożliwe staje się faktem, bo jeszcze do niedawna i eksperci, i analitycy mówili, że F-16 to jest no, bajka, jeśli chodzi o wysyłanie sprzętu na Ukrainę. Trochę innego zdania był ostatnio Jarosław Wolski, jeśli dobrze pamiętam, w historii realnej on mówił dosyć otwarcie, że szkolenia pilotów na F-16 trwają, że to raczej kwestia czasu, kiedy te myśliwce trafią. No i dziś z samego, no można powiedzieć, poranka rozpoczęcie kolejnego tygodnia i mamy doniesienia o tym, że polskie maszyny F-16 mają trafić na Ukrainę. Twój komentarz do tej pilnej informacji.
Komentarz dwojaki, ponieważ gdybym spojrzał na to ze strony Ukrainy, to oczywiście byłbym <clears throat> w niebo wzięty, ponieważ samoloty F-16 są zdecydowanie nowocześniejsze niż to, czym obecnie dysponuje Ukraina i czym kiedykolwiek dysponowała Ukraina. Samoloty, które wcześniej przekazaliśmy, MiG-29, no raczej nie mają większych szans w starciu z F-ami 16.
Gdybym to skomentował jako geopolityk, to powiedziałbym, że dobrze, ale... A na przykład gdybym skomentował to tylko jako Polak w pierwszej kolejności, a dopiero w drugiej geopolityk, to zapytałbym, a kto jeszcze przekaże te F-16? Bo póki co to mówi się o tym, że Polska ma przekazać. Kanclerz Scholz powiedział, że taki temat się nie pojawia w Niemczech, co w języku dyplomacji znaczy ni mniej, ni więcej, że niczego nie będziemy wysyłać. Dosyć już Polacy nas stresowali tymi czołgami. Też widziałem bardzo zabawną wypowiedź, wpis byłego dyplomaty na Twitterze niemieckiego, który jakby wydźwięk tej wypowiedzi był taki, że jak to się właściwie stało, że Polacy wywarli na Niemczech taką presję, że Niemcy musiały zmienić zdanie i wysłać czołgi, tak? Także widać, że dla Niemców to też jest sytuacja ekstraordynaryjna, że no, kraj na wschodzie, który jest siedmiokrotnie mniejszy gospodarczo od nich, potrafił im, jak to powiedział dr Bartosiak, wykręcić łokieć do tego stopnia, że trzeba było te marne 14, bo to jest tylko 14 Leopardów drugich wysłać. F-16, no na pewno to są myśliwce, które zrobią jakąś różnicę. Też nie wiemy, ile ich będzie, to jest główne pytanie. Kto je wyśle? Czy tylko my, czy jeszcze inne kraje, czy wyślą je Amerykanie? Powątpiewam. Myślę, że Amerykanie będą chcieli wszystko załatwić. Do momentu, kiedy będzie to możliwe, Amerykanie będą chcieli załatwiać kwestię wojny na Ukrainie w sposób finansowy i też za pomocą nie swojego sprzętu, jeśli jest to możliwe, tak? Wiadomo, HIMARSów nie mamy, więc nie mogliśmy ich siłą rzeczy przekazać Ukrainie, ale gdybyśmy je mieli, to na pewno presja ze strony Amerykanów byłaby duża, żebyśmy coś wysłali. Wysłaliśmy kraby, Amerykanie wysłali HIMARSy, teraz pojawia się kwestia F-16 i Amerykanie mają dużo F-16, mają już F-35 na stanie. Nie widziałbym przeszkód, żeby wysłali też swoje myśliwce. Nie widziałbym przeszkód, aby inne kraje NATO wysłały swoje myśliwce. Jest tych krajów tyle, że gdyby każdy wysłał po 5 sztuk, to nagle by się <laughs> okazało, że Ukraina miałaby ponad setkę bardzo nowoczesnych myśliwców generacji, można powiedzieć, 4+, tak? Nie wiem, jak będzie, gdyby wnioskować to po czołgach, które są wysyłane na Ukrainie. Nie spodziewałbym się, aby tych myśliwców było dużo, przynajmniej teraz, aczkolwiek bardzo chciałbym się mylić. Znamienne jest też to, że to, co wydawało się niemożliwe, Bo wysłanie HIMARSów też nie wydawało się możliwe na początku wojny. Wszyscy skupiali się na amunicji, na żywności, na środkach opatrunkowych, wiadomo, oczywiście poza Polską i krajami Europy Środkowej, bo tutaj jednak gra jest o dużo wyższą stawkę niż dla chociażby Niemców, tak? No to jest ten słynny bufor. Niemcy mają bufor w postaci Polski, więc nie muszą się aż tak przejmować tym, że Rosja wypowiedziała wojnę Ukraińcom, bo generalnie nawet gdyby Rosja zajęła Ukrainę, to dla Niemców to nic nie zmienia. Dla Polaków to zmienia wszystko, dla Rumunów to zmienia wszystko, dla krajów, które nie są w NATO, jak Mołdawia, to zmienia absolutnie wszystko, ponieważ oni wiedzą, że są następni w kolejce, a szans, żeby się obronić, nie mieliby absolutnie żadnych. Są małym i biednym krajem, można powiedzieć, bez wojska i nawet gdyby teraz Rosjanie chcieli, to mogliby ich zaatakować i raczej problemu by dużego nie było. Z obiektywnych względów tego nie robią. Chcą się najpierw skupić na Ukrainie i zamknąć ten temat, bo im to ewidentnie nie idzie. Aczkolwiek, jak zobaczymy też dzisiaj, postępy są, zwłaszcza jeżeli chodzi o Bachmut i okolice. Także reasumując, jestem za wysyłaniem F-16, ale jestem przeciw wysyłaniu sprzętu, nie tylko F-16, ale też czołgów i artylerii praktycznie wyłącznie przez Polskę, bo w tym momencie Polska już się do tego stopnia rozbroiła, że można by rzec, że proszenie Polskę, aby wysyłała jeszcze i jeszcze tego sprzętu, staje się powoli niemoralne, bo no, robimy się kompletnie bezbronni, tak? A nie byliśmy tacy. Europa Zachodnia bezbronna była na własne życzenie, ponieważ nie czuła żadnego zagrożenia, odbierała tak zwaną dywidendę pokojową, czyli pieniądze, które normalnie trzeba byłoby wydać na wojsko, mogli sobie wydać na przykład na zasiłki socjalne. I bilans pieniędzy się zgadzał, gospodarka nie cierpiała, wszystko się zgadzało, było fajnie, tak? Bardzo trudno od tego odejść. No my jednak przeznaczaliśmy konsekwentnie te 2% PKB, no i przeznaczaliśmy i generalnie na ten moment mamy mniej sprzętu niż kraje, które nie przekazywały 2% nigdy. Tak, przekazywały znacznie mniej i one są bezpieczne. I tego sprzętu paradoksalnie mają więcej, mimo że są bezpieczniejsze od Polski. No to jest bardzo zawiła kwestia. Polacy też muszą wspierać Ukrainę, bo mówię, porażka Ukrainy dla nas <laughs> będzie dramatyczna. Ale katastrofą będzie sytuacja, w której Ukraina i tak przegra, a my pozostaniemy z paroma czołgami i paroma myśliwcami kilkoma sztukami artylerii i na prędce będziemy skupować wszystko, co się da z całego świata i budować fabrykę dla K2PL, żeby je zacząć budować, bo nie będziemy mieli czym się bronić. No, to jest straszne, jak sobie człowiek o tym pomyśli, jaki jest przemiał sprzętu na Ukrainie, to idzie w tysiącach sztuk po obu stronach, a ile my tego sprzętu mamy? Więc można by sobie ładnie podzielić, na ile dni wojny z Rosją tego sprzętu mamy, a z granicy białoruskiej do Warszawy jest bodajże 200-250 kilometrów, to jest naprawdę blisko po płaskim terenie, to jest zupełnie co innego niż ulokowanie Kijowa, który jest za Dnieprem, za mokradłami, za bagnami. Naprawdę trudno tam dojść, właściwie Kijów da się zdobyć tylko i wyłącznie atakując od wschodu przez Białoruś. Także zupełnie inna para kaloszy. Jeżeli miałbym powiedzieć dobrze, ale jestem ciekaw, czy będziemy jedyni i czy ktokolwiek inny wyśle, bo jeżeli nie, no to większego, wydaje mi się, większej różnicy to na polu bitwy nie zrobi, bo nie wyobrażam sobie, żebyśmy wysłali wszystkie 48 sztuk, bo to by była parodia po prostu, tak? Powiedzmy, że wyślemy 10 albo 15. Czy zrobi to różnicę? No nie zrobi na dłuższą metę, a my te 15 F-16 stracimy.
No, ja też tutaj muszę cię dopytać, bo to jest też kwestia, tak mi się zdaje, może mniej militarna na ten moment, a bardziej taka symboliczna też, przełamanie kolejnego tabu, o którym się mówiło. No bo pamiętamy, za każdym razem, jak mówiło się o wsparciu Ukrainy, to gdzieś stawiano granicę, tak? Mamy tą granicę postawioną, jeśli chodzi o zasięg rakiet, które trafiają na Ukrainę. Przedtem tą granicą były nowoczesne czołgi. Ta granica została złamana. Teraz poniekąd trochę symbolicznie na ten moment łamie się tą granicę nowoczesnego sprzętu, jeśli chodzi o myśliwce. Że może to jest między innymi ten element, że tu nie do końca chodzi może o ilość, ale o takie też pokazanie Rosjanom i to jest na pewno uzgodnione, to nie wątpię, też ze strony amerykańskiej, żeby pokazać Rosjanom, słuchajcie, wy się szykujecie do ofensywy, no to my wam odpowiadamy i idziemy jeszcze mocniej, tak? I jesteśmy gotowi wam odpowiadać i to kraje jakby wspólnie, ta koalicja natowska będzie wam odpowiadała naprawdę już bardzo nowoczesnym sprzętem.
Mógłbym zrozumieć takie stwierdzenie, gdyby sytuacja była troszeczkę inna niż jest. A co mam na myśli mówiąc, no porównajmy sobie sytuację z czołgami, tak? Polska przekazała ich prawie 500 sztuk, teraz wyślemy jeszcze 14 Leopardów. A ile czołgów Ukrainie przekazali Niemcy? Tak? No jak na razie ani jednego, mają wysłać 14 Leopardów. Brytyjczycy wyślą 14 Challengerów 2, Amerykanie wyślą 31 Abramsów. To są liczby żałosne. Nie boję się użyć tego słowa. Jeżeli Polaków stać na to, żeby przekazać 500 czołgów, jakie by one nie były, to absolutnie niezrozumiałym jest dla mnie sytuacja, w której Amerykanie przekazują 31 Abramsów M1, kiedy kilkaset Abramsów z pierwszej Brygady Pancernej Piechoty Morskiej, która operowała też w Iraku, te czołgi zostały, można powiedzieć, wysłane do magazynu, do rezerwy i czekają na zastąpienie ich najnowszym modelem Abramsów, tak, SEP-V3. I niech mi ktoś teraz powie, dlaczego Amerykanie tych kilkaset czołgów nie wyślą Ukrainie, które zostały i tak wyciągnięte z ich sił zbrojnych, wstawione do magazynu, gdzie już jest około 8000 Abramsów, a zamiast tego wyślą 31 sztuk. Tak, no to jest takie dozowanie, jakby można powiedzieć, kroplówka, żeby ta Ukraina walczyła, ale żeby nie zyskiwała przewagi, żeby męczyła tych Rosjan, wykrwawiała ich, ale żeby też sama za bardzo nie miała zdolności ofensywnych. Amerykanie jeszcze tutaj oczywiście można ich zrozumieć poniekąd, bo oni już na wojnę na Ukrainie wydali 200 miliardów dolarów, a warto sobie uzmysłowić, że gdyby Amerykanie tego nie zrobili, to Polska by to musiała zrobić. Jeżeli nie chcielibyśmy mieć 1000-kilometrowej granicy z Rosją. Jeżeli byśmy chcieli, no to wiadomo. No ale na przykład gdyby nie Amerykanie, a gdybyśmy mieli wojnę NATO, gdyby opierało się na Polakach i Niemcach, no to tej wojny by już nie było. To też pokazuje, że jest potężny rozdźwięk, że tych Niemców trzeba niemiłosiernie męczyć, gnębić, żeby wysłali 14 czołgów. W NATO Leopardów jest ponad 2000 sztuk. No to jeśli wyślemy 10%, to jest 200 czołgów. No wyślemy niecałe 5%. I nie wiadomo, czy kiedykolwiek wyślemy więcej. Nie wiadomo, czy Niemcy wyślą jeszcze dodatkowe jednostki. Sygnał dla Rosji na pewno to jest...
Przepraszam, przerwę Ci na chwileczkę. Pokażmy tą grafikę z czołgami, bo skoro o niej już mówimy, to pokażmy grafikę też, żeby widzowie zobaczyli, jak to wygląda.
Tak? Mhm.
I możesz kontynuować, tak.
Tak, no jak widzimy, mamy kraje, mamy nazwy czołgów i mamy ilości, aczkolwiek czołgi na zielono to są pojazdy, które zostały potwierdzone i one zostaną wysłane. Czołgi hiszpańskie, leopardy hiszpańskie, nawet do 53 sztuk. Tutaj byłem naprawdę zaskoczony, że Hiszpanie przyjęli możliwość, że mogą ich tyle wysłać. Może tak to ujmijmy, ponieważ to jeszcze nie jest potwierdzone, tak samo jak leopardy norweskie, holenderskie czy fińskie. Co wyślą Kanadyjczycy, nie wiemy, aczkolwiek mają ponoć coś wysłać, ale no załóżmy, że wszyscy wyślą wszystko to, co jest na tej grafice. To jest 157 pojazdów pancernych plus to, co wyśle Kanada.
To jest jakaś siła, ale to jest nic w porównaniu do tego, co by tak naprawdę można było wysłać. Bo proszę mi wierzyć, gdybyśmy naprawdę chcieli, gdyby Amerykanie naprawdę chcieli, to w przeciągu kilku tygodni mogliby na Ukrainę wysłać 1000 Abramsów. Tylko teraz problem polega na tym, że stawka ryzyka jest nierówna. Amerykanie nie mają takiej stawki ryzyka jak Polacy. Ja jestem Polakiem, czytam to po polsku, mimo że staram się być obiektywnym, ale chciałbym, żeby to NATO spełniało jakby swoją rolę. Ktoś może powiedzieć, że Ukraina nie jest w NATO. Okej, nie jest. Ale upadek Ukrainy bezpośrednio zagraża istnieniu przynajmniej 5 krajom NATO, całej wschodniej flance: Estonia, Łotwa, Litwa, Polska, Rumunia. No to NATO, działając prewencyjnie, a nie będąc tylko instytucją fasadową, powinno pomóc Ukrainie, żeby tego największego wroga, prawda, no bo NATO było budowane przynajmniej z perspektywy polskiej przeciwko Rosji, żeby Rosję wypchnąć. To też oczywiście nie jest prawdą na przykład, jeżeli pomyślimy o niemieckich interesach, kiedy Niemcy zapraszali Rosję do Unii Europejskiej, a przecież z naszego punktu widzenia Polska przystępowała do Unii Europejskiej, w której z założenia nie miało być Rosji. Tak? Czyli punkty widzenia są zupełnie różne. W takich krajach jak Polska i Niemcy, które ze sobą graniczą, można powiedzieć, okupują jeden obszar, a mają zupełnie inne podejście do wojny, co też widać ze sprzętem. 14 Leopardów, kwestia F-16 się nie pojawia. Pytanie, czy pojawia się kwestia francuskich Miraży, szwedzkich Gripenów? Nie wiemy tego. Wiemy tylko, że polskie F-16 i gdy po raz pierwszy usłyszałem, że Kongres, któraś z izb w wysokich Stanach naciska na wysłanie F-16 na Ukrainę, to moją pierwszą myślą było, ale naciska na Polskę, czy <laughs> naciska na własne siły zbrojne, czy na prezydenta? No i już mamy odpowiedź. Oni najprawdopodobniej naciskali na Polskę, bo to niestety, ale nasze władze są takie, że zbyt dużej indywidualnej inicjatywy nie posiadają i raczej o wszystko pytają się Amerykanów, pytają się o zgodę, bo tu jest też taka zależność, czy wy nam dacie, żebyśmy mieli tyle, ile mieliśmy, gdy Ukraińcom wyślemy, tak? Nie mamy swojego przemysłu, sami sobie nie zbudujemy, opieramy się na Amerykanach. I tak jest praktycznie ze wszystkim. Dobrze, że chociaż postanowiliśmy zdywersyfikować dostawy czołgów. Mówię tutaj o Korei Południowej i Czarnych Panterach. Jeżeli zaś chodzi o sygnał do Rosji, no to sygnały są dwa. Pierwsze, no jednak wysyłają, tak?
No ale drugi, no Rosjanie też wiedzą, ile tego jest, ile tego będzie wysłane, ile mogłoby być wysłane. Oni doskonale wiedzą, jak na ten temat wypowiadają się Niemcy czy inne kraje, rozumieją język dyplomacji. Przecież Niemcy też by mogli wysłać powiedzmy 10 swoich. Każdy kraj NATO mógłby wysłać 10 swoich F-16 czy innych samolotów, które ma na podstawowym wyposażeniu, ponieważ nie każdy kraj NATO akurat zainwestował w te maszyny. I nagle by się okazało, że byśmy mieli 200 myśliwców, 1000 czołgów nowoczesnych. No i kto wie, czy z taką siłą Ukraińcy za miesiąc nie dotarliby do Mariupola i nie przedzielili wojsk rosyjskich. Do tego HIMARSami zburzyliby most kerczeński na Krymie i sytuacja dla Rosji zrobiłaby się bardzo zła. No ale pytanie jest takie, kto tego chce? Polacy tego chcą, ja tego chcę, ty, Marcinie, tego chcesz, ale Niemcy tego chcą? Postawiłbyś na to pieniądze, bo ja nie. Tak, więc to jest
No ja też bym raczej nie zaryzykował takiego twierdzenia, absolutnie.
no właśnie, i to jest ten rozdźwięk interesów i można mówić o wartościach i faktycznie te wartości możemy mieć wspólne. No ale to nic nie znaczy, bo gdy idzie do twardej gry międzynarodowej, a wojna już jest tą najtwardszą grą, niektórzy mówią, że wojna to jest wypadek przy pracy, bo generalnie Chińczycy tak uważają. Powinno się przeciwnika otoczyć i on się powinien zorientować w momencie, kiedy już nie ma żadnego pola manewru i już sam wie, że przegrał. Jeszcze nie było wystrzału, on już wie, że przegrał. Rosjanie nie są tak sprytni i tak silni, żeby tak mogli zrobić z Ukrainą dzięki Polsce, bo no, sytuacja Ukrainy na przykład jest o niebo lepsza niż Polski w 1939 roku, kiedy my nie mieliśmy nikogo. Mieliśmy na wschodzie Rosję, a na zachodzie Niemców, którzy byli tak samo agresywni i mieli identyczne plany, tak, co do kraju przywiślańskiego. No tutaj jednak jest Polska, która trzyma w wojnie tą Ukrainę. No i teraz pytanie, jak długo? No bo sami tego w stanie nie będziemy robić. Pomoc jest, ale to jest bardzo dawkowana. To jest powolna pomoc. Też zobaczymy, ile z tych czołgów pojedzie. Jeśli Hiszpanie przekażą 53, to miałoby duży sens, no bo Hiszpanie się nie boją Rosji, tak? Dla Hiszpanów Rosja to jest jak dla nas Chiny. No jest duży kraj, tak, on ma armię i coś tam znaczy w historii, coś tam mieszał, ale właściwie nikt o nich nie myśli, bo Jezu, gdzie oni są. I tak to wygląda. Geografia niestety jest taka, a nie inna, jest deterministyczna i o geografię się wszystko rozbija. Nasza geografia jest taka, a nie inna i byśmy chcieli, żeby tej pomocy było więcej. Czy jej będzie więcej? Bardzo bym chciał, ale nie wiem.